Warszawski zgiełk, dla wielu miejscowych, ale i przybyłych, irytujący. Dla innych jednak mający też w sobie coś urzekającego. Kierunek naszej wycieczki to ulica Wiejska, a na ulicy Wiejskiej oczywiście zwiedzić można przede wszystkim budynek Sejmu, jak i inne gmachy polskiego parlamentu. Posłowie nie mieli w tym dniu obrad, wielu z nich było jednak na terenie Sejmu, choć z bliżej nieokreślonych przyczyn trochę chowali się przed mediami niczym w wojskowych okopach.
No cóż, no, wakacje się zbliżają, posłowie też już myślą o odpoczynku.
W telewizji widzimy no, te wszystkie ich wojenki, bo to nawet czasem są właśnie takie wojenki, a tutaj widzimy dużą dawkę historii tak naprawdę, związaną oczywiście z tym miejscem.
Tak, szczególnie no dzisiaj, kiedy mieliśmy panią przewodniczkę, nie był to poseł, tylko pani przewodnik, która myślę, że bardziej się skupia na tej wiedzy takiej też i historycznej dotyczącej tego miejsca, w związku z tym takie szczegóły przekazywała, gdzie nie zawsze poseł nam przekazuje.
Na korytarzu sejmowym udało nam się za to spotkać Mirosława Cichego, obecnie dziennikarza związanego z redakcją Panoramy w telewizyjnej Dwójce. Co ciekawe, pochodzącego ze Śląska.
W tej chwili jest cisza i spokój, jest taki okres między posiedzeniami Sejmu, więc właściwie dzieje się niewiele. Zresztą jeszcze toczą się Mistrzostwa Europy, więc polityka zeszła na kolejny plan. Ale wtedy, kiedy coś się rzeczywiście w parlamencie dzieje, no to to jest wtedy taka prawdziwa, nazwijmy to, dziennikarska walka. Walka o każdą setkę, o każdego setkowicza tak zwanego, o szybkość informacji, bo tu trzeba zdobyć szybką informację.
Wśród uczestników naszej wycieczki była także osoba z Austrii.
Są ciekawe wrażenia, ponieważ porównanie austriackiego parlamentu i tutaj polskiego, mnie się wydaje, że polski jest ciekawy pod względem takim nowoczesnym, a austriacki mnie się wydaje, że są bardzo duże cechy monarchii austriacko-węgierskiej i są bardzo ciekawe historyczne elementy. A tutaj może tak bardziej tradycyjnie. A tutaj właśnie zauważyłam, że jest raczej nowoczesny, powiedziałabym.
Wielu paniom wrażenia z sejmowej wyprawy trudno było opisać słowami.
Podoba mi się tu wszystko, ponieważ ja tu jeszcze nigdy nie byłam. Byłam, przepraszam bardzo, ale jak byłam młodsza, jeździłam na dożynki, bo należę do koła gospodyń wiejskich tam w Dąbrowie Górniczej i jeździmy po różnych wycieczkach, to prawda. No ja już przeżyłam bardzo dużo wszystkiego, a tu jest przepięknie.
Większe, mniejsze, gdzie w telewizji?
No Jezus Maria, tu jest super wszystko, no a w domu, a w telewizji to wie pan jak jest, no ja wiem jak w telewizji, bo...
Telewizja kłamie podobno.
Niech pan nie mówi tak, nie, co skłamie, to skłamie, wolno im.
Bardzo lubię tu wracać, ponieważ lubię zwiedzać, za każdym razem zwiedzam coś innego.
Sporo historii, niech pani przyzna, że sporo historii, jak tak zwiedzamy tutaj, bo to kojarzy nam się ogólnie z posłami, prawda?
Sporo, tak.
A to jednak jak jesteśmy w tym miejscu, to nabiera takiej innej perspektywy.
I tak, i te różne pamiątkowe tablice, między innymi właśnie Smoleńsk, co zginęli nasi właśnie Polacy. I to pierwszy raz zwiedzałam to.
A na koniec dnia, na sam deser, wizyta na Stadionie Narodowym. Wprawdzie tylko z zewnątrz, ale i tak widok po prostu niesamowity. I tym sposobem spełnił się nasz kolejny sen o Warszawie. Chciałoby się powiedzieć słowami kultowej piosenki Czesława Niemena. Tam, gdzie moje sny, te warszawskie, kolorowe dni. Mariusz Będkowski, Kanał 99.